Witam bardzo serdecznie wszystkie osoby spod znaku Koziorożca. Moi drodzy, bardzo się cieszę, że mogę dzisiaj dla Was nagrać horoskop na lipiec 2020 roku. Tak samo jak w ubiegłym miesiącu, w tym również. Znak zodiaku, pod którego filmikiem będzie najwięcej łapek w górę, na następny miesiąc otrzyma czytanie rozszerzone. Także jeżeli chcesz, aby to właśnie Twój znak zodiaku w następnym miesiącu otrzymał rozszerzony horoskop, to pamiętaj o tym, aby zostawić łapkę w górę. Jeżeli jesteś nową osobą na moim kanale, to serdecznie zapraszam Cię do pozostawienia subskrypcji, abyś była ze wszystkim na bieżąco. Moi drodzy, horoskop, który dla Was przedstawię, jest oczywiście horoskopem ogólnym i nie z każdym wszystko musi tutaj rezonować. Jeżeli ktoś byłby zainteresowany czytaniem indywidualnym, to mail kontaktowy do mnie będzie znajdował się w opisie filmu. Tymczasem, moi drodzy, ja mam już dla Was na lipiec karty potasowane, więc zobaczmy sobie, cóż dla Was. Powiem Wam, że w poprzednim miesiącu, tak, na ten miesiąc teraz wygrały ryby. Miały najwięcej tam głosów, tych łapek w górę, ale na drugim miejscu byliście właśnie Wy, więc być może na sierpień, jak się postaracie, to Wy, moi drodzy, będziecie mieć czytanie rozszerzone. Ale dobrze, teraz skupiamy się na lipcu, tak? Koziorożec i horoskop na lipiec 2020 roku. Praca i finanse, uczucia, zdrowie i karta rady. Zobaczymy, moi drodzy, jakie tutaj energie będą dla Was na tenże miesiąc. Praca i finanse, tak? No super, koziorożce, bardzo dobrze, bardzo ładna karta. Na pracę i na finanse macie tutaj dziesiątkę monet. Moi drodzy, rozdzielmy to sobie na osoby, które szukają pracy oraz na osoby pracujące. Jeżeli jesteś koziorożcem, który szuka pracy, to jak najbardziej w lipcu tego roku masz bardzo dużą szansę na to, aby znaleźć pracę i to pracę dobrą, pracę satysfakcjonującą Cię, dającą Tobie dobre finanse.
Z czym może być związana ta praca? Może to być praca w wysokim, wielopiętrowym budynku, ale również może to być praca, moi drodzy, przy czymś związanym z rodziną, tak? Czyli na przykład jakaś działalność rodzinna, czy to w waszej rodzinie, czy też u kogoś, tak? W czyjejś rodzinie, bo ktoś prowadzi na przykład jakąś rodzinną firmę, tak? Ale może też to być coś związanego z nieruchomościami. Jeżeli jesteś koziorożcem pracującym, to w lipcu nadal będziesz koziorożcem pracującym i powinno dobrze Ci się powodzić. Mam pokazane, że jak najbardziej energia dla Ciebie na pracę i finanse jest bardzo pozytywna. Możesz tutaj liczyć na dobre finanse, docenienie w pracy, a nawet co niektórzy na podwyżkę też mogą liczyć. Jeżeli chodzi o finanse, moi drodzy, no to jak najbardziej finanse będą bardzo dobre. Co niektórzy z Was w tym miesiącu będą inwestować pieniążki w dom, bądź też w jakąś nieruchomość, którą posiadacie. I finanse, majątki rodzinne będą w tym miesiącu ważne, co dla niektórych sprawy związane tutaj ze spadkami czy jakimiś takimi pieniędzmi rodzinnymi będą w tym miesiącu ważne. Jeżeli chodzi o uczucia, tak? Teraz sobie patrzymy na uczucia. Moi drodzy, o tyle, o ile w pracy i w finansach pokazuje mi się bardzo fajna, stabilna energia, to w uczuciach troszkę gorzej. Ja mam pokazane, że tak bardzo w lipcu skupicie się na pracy i na finansach, że tą miłość troszkę postawicie na bok, tak? Będzie ona tym bocznym torem, a nie głównym, najważniejszym priorytetem dla Was na ten miesiąc. Tak jak mówię, ta praca i finanse się pokazuje. No i dobrze, skoro jest taka energia, to trzeba z niej korzystać. Jeżeli chodzi o uczucia, rozdzielmy je sobie na osoby w związkach i na singli. Jeżeli jesteś singlem, singielką, koziorożcem, no to ja mam pokazane, że raczej nikogo nowego do wartościowego związku jeszcze w lipcu nie poznasz. Jeżeli macie tutaj jakąś osobę, którą jesteście zainteresowani, to mam pokazane, że jak najbardziej będzie się ta relacja w lipcu rozwijała, ale ja mam pokazane, że będzie rozwijać się bardzo powoli, bardzo małymi kroczkami.
Jeżeli jesteś koziorożcem w związku, to mam pokazane, żebyś na większe zmiany czy też szały emocjonalne w lipcu, no nie spodziewaj się tego, tak? Mam tutaj pokazany zastój, troszkę nudy i oczekiwanie na coś. Być może czekasz na jakiś ruch, na jakąś inicjatywę ze strony twojego partnera, ze strony twojej partnerki, a ta osoba druga no zbyt chętnie tej inicjatywy jeszcze podjąć chcieć nie będzie chciała. Także sobie jeszcze troszkę poczekacie. Nie mam tu pokazanych żadnych tragicznych rzeczy typu zdrady, rozstania, ale po prostu troszkę nudy, wbrew temu, że to lipiec wakacyjny, słoneczny, letni miesiąc. Mam pokazane, że troszkę nudy w wasze relacje i takiej stagnacji, bez ruchu niestety będzie. Moi drodzy, zdrówko. Teraz patrzymy na zdrowie. Na co koziorożce muszą zwrócić uwagę w zdrowiu? Koziorożce, zwróćcie uwagę na swoje nogi, na wodę w organizmie, ale również na wszelkiego rodzaju sprawy z nogami, ale od żył, typu żylaki, czy też mogą Wam powyskakiwać, powychodzić właśnie jakieś żyły. No wiecie, ja tak no, nie jestem w stanie tutaj dokładnych nazw podać, bo ich nie znam, tak, tych dolegliwości chorobowych, ale pokazuje mi się tutaj jakieś, że coś pojawia się na waszych nogach, jakieś takie żyły, coś w stylu żylaków. Ale ogólnie, jeżeli mieliście jakieś gorsze takie problemy zdrowotne, to mam pokazane, że w tym lipcu od pewnych właśnie problemów zdrowotnych, takich większych, jeżeli ktoś z Was takowe posiadał, to będziecie od nich odchodzić. I zobaczmy, jaka jest tu dla koziorożca rada. Koziorożce, no radę macie królową buław, musicie w tym miesiącu postawić na swoim. Cóż Wam radzi tarot? Na pewno w tym miesiącu koziorożec powinien skupić się na pracy i na finansach, gdyż może osiągnąć dzięki temu fantastyczne rezultaty. W uczuciach musicie sobie troszkę poczekać, ale cóż jeszcze tutaj Wam tarot radzi? Walczcie o swoje, stawiajcie na swoim, gdyż wiele będziecie mogli dzięki temu osiągnąć. Nie bójcie się ludzi. Jeżeli zajdzie potrzeba jakiejś konfrontacji z kimś, bo na przykład, wiecie, no różne są sytuacje w życiu. Wszyscy jesteśmy ludźmi, każdy z nas może się zdenerwować. Niemniej jednak ja mam pokazane, że w lipcu, jeżeli ktoś zacznie z wami jakiś konflikt, jakąś kłótnię, sprzeczkę, to będziecie mieć na tyle cięty język, że ripostą, słowem przysłowiowo będziecie potrafili kogoś zgasić.
Dobrze, moi drodzy, ja Wam bardzo dziękuję za obejrzenie tego horoskopu. Jeżeli on się Wam podobał, to pamiętajcie o tej łapce w górę. Tymczasem ja życzę Wam wszystkiego dobrego, udanego miesiąca. Trzymajcie się.